Gościmy w hotelu Holiday Inn w Józefowie z prezentacją nowej kolekcji rowerów Giant i Liv na sezon 2019. Motywem przewodnim tej prezentacji to rowery elektryczne, które cieszą się coraz większą popularnością nie tylko w Europie Zachodniej, ale również w Polsce. Nasi partnerzy handlowi mogą zapoznać się z produktami, a także przetestować nasze rowery w terenie.
Jak co roku spotkaliśmy się z naszymi dealerami po to, żeby zaprezentować kolekcję rowerów na przyszły rok. W tym roku jesteśmy szczególnie dumni z rowerów elektrycznych, które stoją tutaj koło mnie. Będziemy mieli w kolekcji 27 modeli. Są to niemal nowe konstrukcje z nowymi funkcjami, z nowymi technologiami. Oprócz tego prezentujemy nasze akcesoria.
Wjechałem na Trensie 29, bardzo fajny rower. Bardzo żwawy i nie czuć, że tego skoku jest tylko 115.
Bardzo fajnie, bardzo fajne rowerki, fajna trasa, wszystko wspaniale.
Na rowerze jeździło się wspaniale. Gdyby nie ten rower, to nie wiem, czy bym tu przyjechała.